Hej, hej, siemaneczko, witajcie na kolejnym odcinku z gry Fortnite. Także dzisiaj gramy sobie tutaj z Xero i z Wariatem, nowym widzem <clears throat> na kanale. Na plac zabaw mamy ogólnie do 45 czas, czyli 2 minutki na zlutowanie domku. Każdy mógł sobie wybrać jeden duży, tak jak ja, lub dwa mniejsze. Nie wiem w sumie, jak kto tam wybrał. No i ogólnie, więc zobaczymy, jaki kto lód zbierze. Nie sprawdzam, czy tutaj ktoś oszukuje, czy nie. Dajemy na to, że wszystkim ufamy. No i co? No i zaraz będziemy się strzelać. W ogóle jest teraz live, więc pandoj, siemaneczko. Pozdrawiam w ogóle wszystkie osoby, które są teraz live. No i jak oglądacie odcinek, to mam nadzieję, że wam się buzie uśmiechną. No myślę, że tutaj bardziej zabawa będzie, jak będziemy tutaj nasze po prostu proplayerskie gierki uprawiać. <laughs> Poziom 100, kurczę. O, mam skrzyneczkę. Wow, ale mam fajny lucik, superancki po prostu. Wow. Wyrzuć to jeszcze. Nie chcę tego. Albo dobra. To robimy, chłopaki, tak, że lód, jaki zostawimy na domku, jest po prostu nasz. Nie można go zabierać. Także niech każdy zaznaczy domek, na którym jest, jakby, żeby no. Albo nie, albo nie, to jest...
Ale gramy bez wybuchowych, nie?
Gramy z wybuchowymi, jak masz, to graj. Po prostu jak chcesz, bez kitu. Nie no, w sumie bez sensu jednak byłyby te zasady z tym lutowaniem. Bo ciężko będzie to rozróżnić, jak będziemy się strzelać. Aha, no i tylko zasady jeszcze takie na krótko, no wiadomo, itemy zostają, więc nie ma problemu z zabieraniem. Ale pamiętajcie, żeby nie wychodzić za bardzo na tilted, no jeszcze tą górkę okej, ale ta górka to żeby nie była tak, że za górką, tylko na górce. Kumacie, o co chodzi, żeby nie było takiego czegoś, że gościu ci wychodzi z krzaka, no co nie, bez kitu. Zza ściany okej, ale no, kumacie, o co chodzi.
A mogę iść...
W ogóle tutaj ten zbierak, który teraz...
A mogę iść po lamę?
No, co mówisz?
Mogę iść po lamę?
No. Tylko szkoda, że nam mówiłeś, że masz lamę bez kitu. No ale okej. W ogóle bez
Ale nie, ja się tak pytam, czy w domu lutuję, to czy mogę iść w tym momencie po lamę?
Możesz. No, tylko... Aha, bo już się czas skończył. Dobra, już możemy się strzelać.
To drużynę trzeba zmienić.
No to zmieńcie, ja zostaję. <laughs> Tak jak zawsze, XD.
Ja nie mam, ja trójka.
Ja dwójka.
No, spoczko, spoczko.
Nie mam wybuchu.
Zobaczymy w ogóle, czy z Xero możemy się zabijać, bo ostatnio było tak, że nie mogliśmy się po prostu zabijać i no taki powiem wam, że akcja 2 na 10, bo graliśmy w 4 osoby, czy w 5? 4 na początku, znaczy 5 na początku, później 5. No i tak trochę słabo, szczerze mówiąc. No bo kolidowało nam to.
I kampienia nie ma, żeby nie było.
No co ty?
Nie ma takiego kampienia, że ktoś cały czas siedzi na jakichś górkach i nas co snajpie.
No właśnie.
No, to mówiłem, że nie ma kampienia na górce, możesz sobie stać, ale sobie zbudować budowlę, ale żebyś nie stał za krzakiem. Co? Ktoś tutaj mnie buduje. Aha. Dajmy na to od 46, bo nikt się jeszcze nie strzelał. Albo od czasu, w którym będą pierwsze strzały, jest 10 minut na to. Po prostu od czasu, kiedy będą pierwsze strzały. Jest 10 minut na to, żebyśmy po prostu kto najwięcej razy tych punktów, ile zabija osób, no po prostu wygrywa. Więc jakby tutaj na kile gramy. No. Wiadomo, że ważne też są umiejętności, takie sprawy mniej ważne, ale co tam.
A takie rzeczy pozostawione na ziemi to mogę brać, rozumiem.
Wszystko możesz brać już teraz, bo teraz już jesteśmy w czasie walki.
A czy nawet mogę wbić do czyjegoś domu i sobie
Tak, możesz
Pa.
lutować?
sobie wbić, sobie możesz... O nie, no bez kitu, wybuchowe, kurde.
Z wybuchowymi.
Bez kitu, lamusy.
Nawet nie wiem, gdzie wy jesteście, nawet nie słyszę.
Trawa przecież straciłem. Ten domek jest nielutowany.
Uuu.
Szanuję tą grę.
A, widzę, że mi tutaj fajcika porządnego robicie.
No co za typ? Gdzie on strzela? Aha, plecy, tak? No super.
Ale fokus dostał.
O nie.
Co to robię?
O.
Dobra, nie robię.
Uświadomiłem sobie, że to jest plac zabaw.
Dobra.
To jest plac zabaw.
Nie robię.
Gościu ginie. Ale nie wypadają itemy, wszystko jest git. Wszystko jest good.
Kurde, itemy straciłem, znaczy HP straciłem od super.
Tylko wszystko jest.
No ja też straciłem HP, no i jakoś nie płaczę.
Nie, HP spadłem. Nie, nie itemy.
O nie, wyrzuciłem moją złotą pompę. A, to dlatego ja was tak zabijam, mam dobrą pompkę. Dlatego.
Jak to ty masz złoto? Miałem fioletową. Kurde.
O, jest.
To się wydało.
O Jezu, skąd mnie nawalacie?
Bez kitu! Pod nogami ci przyleciało, wariat. Widziałeś to?
O kur...
<laughs> Zabiłem cię XD, to jest takie bezsensowne kile. Dlaczego mam 3 kile bez kitu? Ile macie killi?
Zero.
Zero. No, dokładnie tak jak zero.
Nie, no jak, macie 0 bez kitu, nie zabiliście się ani razu.
Zero motherfucker.
No dobra, spoczko, spoczko.
No bo mnie ktoś zaczął fokusować na mnie z góry i musiałem szybko uleczyć.
Robimy krzaka.
W ogóle ten gościu, skąd ty masz tyle rakiet, stary? Co ty bierzesz, że masz tyle rakiet?
No ale to z każdej beczki do wszystkiego wlatuje.
Tak, Pandoj, możesz. Możesz zagrać. Czy kupuję skiny tak odnośnie live'ika, nie odcinka? Widzą, no niestety nie wszystkim, tylko tak jak już mówiłem, jednej osobie z tych wszystkich kont, no, <laughs> no bo niestety no nie dysponuję takimi środkami, tylko te fałdolce po prostu, które nazbieram na ratowaniu, na karnecie po prostu są teraz dla was, po prostu ja sobie już nic nie kupuję.
Dobra, bo ja się boję tego. Od którego sezonu gracie?
Ja od drugiego końcóweczki, ale nie mam karnetu z drugiego, jakby, no, chyba wtedy nie było nawet karnetu.
Ten ziomeczek?
Był.
Było, no to ja nie mam. No jest od trzeciego Xero gra.
Ja? Nie, od końca czwartego.
Co? Ej, jak?
No.
To ja gram od czwartego.
Dokładnie gram od pierwszego, ale mniejsza. Później kiedyś wam opowiem tą historię.
Tak, grałeś jedną gierkę i później już nie grałeś, Xero, znamy tę historię.
Nie, nie tak to wyglądało.
A w ogóle ja lutuję, a wy się tam bijecie. Ile macie killi?
No, zero.
O kur... Ale lutowanie się skończyło, nie?
No możesz lutować.
O kur... Mama.
Jezu, Marcel, kradniesz mi kile, taka gra. Idę się zabić.
Gdzie jesteś? Gdzie jest Xero?
Wiem, gdzie mieszkasz.
Gdzie jest Xero?
Lecę po ciebie, znajdę cię.
Wkrótce cię znajdę. Że kiedyś cię znajdę. Znajdę.
Pomyliłeś tryby, to Fortnite, a nie ten challenge ze śpiewaniem, spoko.
A. O kur...
To nie challenge, to życie.
No nie mogę trafić tym grapplerem.
<gasps> Xero! Dlaczego ty mi to robisz?
O gówno. Jest rozwalone.
I to nie powinno się liczyć te kile.
O.
Nie, typ ma 10 HP.
To 10 HP, chciałbyś.
30 za 190 trafiłem.
To nie wiem, to coś źle, miałem 54. Teraz mam więcej.
Aha, bo tu latać nie można, ale skoczyłem.
A ja mam lotnię, więc mogę, <laughs> hehehe.
Ile masz killi, Marcel?
6, ale nie powinno się to liczyć, bo po prostu z moich platform też się liczą kile.
No to
No kurde.
Nie.
Ile ty masz killi ten wariat?
Pandoj...
0.
Kurczę, i co chciałbyś, żebym ci ocenił konto? A, no to Pando, jak chciałbyś skina, to po prostu z ocenką jedna osoba dostanie. Nie wiem, jakieś 20% jak na razie jest szans. No, na razie to chyba z 30%, bo dzisiaj nagrywam odcinek na jutro o 16, także możecie zobaczyć, na czym w ogóle to polega, jakby ktoś chciał.
Jak ja ci trapa robię, albo nie robię. O kurde. Ja.
Mówiłem, że złota jest dobra. No właśnie.
Dobra, zupa z bobra.
Nie jadłem, więc ci nie powiem.
No powiem, że jest z bobrowa, nie? O, alleluja. O kurwa, ale laga miałem. Laga miałem! Kur. O fuck. Też bym zrobił. <clears throat> Ogólnie to ty byłeś u mnie, nie?
<laughs> Ja wiem.
Dobra, elo. Rozwalony jesteś.
Ale chłopaki w ogóle...
Bana leci.
A jaki, obojętnie jaki skin, ale to co, w ogóle skinów nie macie? XD, nie no, to nie jest śmieszne, ale myślałem, że teraz to już w ogóle wszyscy mają jakieś skiny.
Co? Nie.
Zapitoliłem się.
Pierwszy kill, znaczy pierwszy zgon chyba.
Dobra.
Pierwszy kill twój, czy nie?
No.
Znaczy nie musisz wysłać zdjęcie konta, po prostu dajesz login i hasło, ja się loguję, nagrywam. Później wylogowuję się i ty sobie zmieniasz hasło.
Ty masz loła. Ja idę do ciebie. Pa. O kurde. What the... No nie, no nie, bo zaraz coś rozwalę. Słuchawki rozpieprzę jedynie. Które są i tak zepsute.
A żeś mi Marcel podjechał. Ale masz 10 HP, czy tam 10, bo cię rzuciłem.
Nie zgadniesz, ile mam HP. Nie zgadniesz, ile mam... Nie, nie mam 10, mam mniej. Szukamy leczenia.
57.
Będzie leczenie. Jest! I love it.
Jak się nie strapujesz, to jestem Bogiem.
Właśnie, jakiegoś trapa chcę. Nie! I don't kill you.
Ha, wiedziałem.
Kurde!
Wiedziałem po prostu. To było...
Mam tylko 2 kile.
O kurde.
A.
Ja mam 10, chłopaki. O nie, zapomniałem o czasie.
Ja też.
Jeszcze minuta. Ej, i kończymy.
Ja mam 3. Ja mam 3.
A nie, dobra, jeszcze dajmy na to, że jeszcze 2 minutki.
Ej, co to trochę
Więc gramy na fulla.
A ile już leci odcinek?
2 minutki, już 10 minut jest około.
Czy nagrywasz?
Nawet 12.
Ej, no jak to odbiję?
Ej, Xero! Xero i wariat, dawajcie, bo 2 minutki, a wy co tutaj musicie grać.
No ja mam 3 kile tylko.
Pandoj, witaj w rodzinie subów,
Ja też.
Uuu, dzięki Pandy za subskrypcję, będziesz na odcinku.
wesołych świąt.
Pozdrawiam i wesołych świątek w ogóle. Już na 2.19 i na 2.20 od razu.
Nie wierzę.
Nie, prawie się zabiłem.
No ja mam pod jeszcze.
A, zabiłem. Dobra, to. No, fajny kolaps.
No fajny.
O Jezu. Maria. Dobra. Fokus. Zero.
Ej, czemu ja cię zabić nie mogę?
Możesz? <laughs>
No teraz dopiero mogłem ci trafiłem jeden kropek.
Nie trafiłeś, nie. Tyle co mnie trafiłeś, to ja też dostałem, przecież ja miałem loa.
Aka dostał. Jeden.
Ogólnie na te pytania już wam odpowiem po odcinku, który teraz nagrywamy, bo ogólnie, także poczekajcie 2 minutki, bo nie chcę zawracać głowy po prostu odcinka.
Uuu, on się zesrałem, dobra.
Ja też.
Marcel!
<laughs> Co?
Patrzyłem na ciebie.
Ej, dlaczego ja jestem teraz najlepszy? Jestem słaby w tą grę, bez kitu.
No ja też, no ale nie mogę. W ogóle ja przegrywam, mam ostatni.
Ale mnie denerwuje to słowo bez kitu.
Nie! Macy mi się skończyły. Dobra, koniec gierki. Dobra, ostatni kill. Jak już zginiemy, to lecicie, nie wiem.
Ajajaj, no kurde!
Na jakiś... Kto zginął? Bo ktoś zginął, to już lecisz, już nie grasz. Jeszcze ja zostałem z jakimś typem.
No i ten. Ze mną.
No właśnie.
Ja się trochę pomyliłem.
No i wy Xero ostatniego killa.
No, koniec.
Ile macie killi?
5.
5.
5, 5, czyli macie ex aequo drugie miejsce, ja mam pierwsze miejsce, także pozdrawiam serdecznie odcineczek. Chłopaki, coś chcecie odpowiedzieć? Oczywiście jak chcecie, to pozdrówcie kogoś czy coś.
Marcel ma cheaty.
Okej, mam cheaty, także dobrze, to jest... <laughs> O, zabiję Xero, jeszcze dodatkowy kill. <laughs> Dobra.
Pozdrawiam mama, tata, pies, kurde, Kot.
Ja pozdrawiam swoją pra, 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 pra babcię i ją ciocię.
Okej, dobra, także tu chłopaki pozdrowili swoją rodzinkę kochaną.
Wbijajcie na mój kanał. Nie no, żartuję.
No, możecie sobie wbić, jak chcecie, do kolegi.
Na mój
Tam będziecie mieli w komentarzu ogólnie te dwa kanały, czy jakiegoś Discorda, jakiś tam kontakt wam dam w komentarzu. No i co, pamiętajcie, zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji, kod w sklepie Marcel-YT-14, oczywiście wszystko w opisie. I zapraszam również na Discorda Marcelox
Nie mam ślinki.
I 100 tysięcy łapek w górę i kolejny odcinek.
#33396. Dokładnie, nie no, jutro też powinien być opening, także zapraszam serdecznie, pamiętajcie o giveawayu na 1200 v-dolców, a to tak plac zabaw na rozluźnienie atmosfery. Do zobaczonka, cześć, pa pa.